Witam gorąco z gorącego Meksyku. Zagram sobie owocami Izgit dzisiaj i deck jest ogólnie bardzo łatwy, taki dla początkujących graczy bardzo fajny, polecam. Eee, no ogólnie to jest taki pasjans, czyli zagrywamy karty z pokrzepieniem i potem coraz większe karty. Karta za trzy punkty, za cztery, za pięć i tak dalej, bo nasze jednostki z pokrzepieniem będą rosły. E, w talii znajduje się stary grot, nowa karta, klucznik, mata do wyciągnięcia starego grota, Goliat, Aguara, nekromancja, szczurołapka i ogólnie relikty tutaj bardzo fajne, larwy Endriagi, tutaj jakieś, jakaś blokada, czyli Dorregaray, e, Maxi do łatwego znalezienia kart, Gankan, czy jakoś tak, no przepraszam, jeśli źle to wymawiam. E, no fajna karta za dziewięć punktów, ponieważ rzucamy ją pomiędzy dwóch reliktów, no i potem gdybyśmy chcieli, no to możemy zagrać jeszcze z teleportacji Gankana, czyli dostaniemy kolejne cztery punkty, czyli wchodzi już nam za trzynaście punktów. Jeździec zgonu, czyli no na dominacji wyciąga nam się drugi jeździec zgonu, plus no oczywiście skraca nam się talia dzięki temu, czyli naprawdę kapitalna karta, zawsze jest grana. Stuchacz na pokrzepieniu dwa, no pokrzepienie dwa, przepraszam, czyli, czyli kiedy zagrywamy kartę większą niż jego siła bazowa, czyli cztery, czyli zagrywamy na przykład kartę za pięć punktów, no to on się wzmacnia o dwa, nie jak na przykład larwy o jeden. E, uczennica wiedźmy na sabacie robi dwa, wzmacnia się o dwa punkty na koniec tury. No sabat oczywiście to jest jeśli na koniec, e, że jeśli w jakimś rzędzie mamy dwadzieścia pięć punktów, no to wtedy aktywuje się sabat i będzie nam się na koniec tury wzmacniała ta karta. Mamy też Bruksę, która, ma na po-, która jest na pokrzepieniu, daje też krwawienie, no i nekery, które są na pokrzepieniu. Tak się prezentuje talia, link znajdziecie w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. No i zmierzymy się przeciwko Królestwom Północy, manewr okrążający w porządku. E, na ręce mamy larwy, bardzo fajnie. No ogólnie może być ciekawa walka taka. Mm, uczennicy, uczennicę wiedźmy zostawię, jeździec gonu nie chcę. E, no fajnie by było Gankana dostać. No, ale chyba nie będzie mi to dane, więc... Więc, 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 co robimy? Mogę... Nie, kuchty nie chcę wymieniać. Dobra, wymieńmy sobie teleportację. Okej, mamy przątkę. Nasz przeciwnik zaczyna grę. No i od czego zacznie? Od królowej Adali. Bardzo mocne zagranie. W co ta Adalia pójdzie?
Są rzeczy, o których nawet wiedzącym się nie śniło.
Sztukmistrza. O, no to... No to będzie ciekawe, bo... To sztukmistrzowie są fajni akurat, kurczę. Robią dobre punkty. Aj, zapomniałem owocu. Dobra, to już w następnej zagram.
No, straciłem właśnie punkcik.
Tak.
No i tutaj już nie mamy dominacji. Wielka, wielka szkoda. Zagrajmy sobie tak. Zagrajmy sobie... Ona zginie zaraz. Bardzo szybko ona zginie, więc... No na razie kuchtę zagram. Mhm. No teraz najprawdopodobniej zbije mi tą jedną larwę, no bo tu będą, tu będą jeszcze jeden punkcik tutaj. O, dokładnie. Dokładnie, czyli larwa jedna już nam niestety, ale ginie.
Nie przyszliśmy tu budować zamków z piasku.
No, ale teraz na przykład mogę bez problemu zagrać sobie tą uczennicę.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błogosławiono.
Jeszcze nie mam sabatu, jeszcze. Ale już w następnej rundzie będziemy mieli. W następnej turze, przepraszam. Paniczka z Cintry, okej.
Tylko proszę nie wyładowywać złości na posłańcu.
Tutaj szczurołapki nie rzucam. Ale Goliata jak najbardziej mogę rzucić. Już nam się sabat aktywuje. No i już robimy fajne punkty. Osobliwe praktyki, w porządku. Ładnie, ładnie. No ale tak czy siak, my to kurczę... On zagra jeden tik? A!
Novigrad potrzebuje odnowy.
Wyleciał mu ten rejk. No dobra. Skoro tak... Skoro tak, to... Zagram sobie tego jeźdźca gonu. I ta mata, no mata daje nam e, klucznika. Przeciwnik spasował. Wow. Bardzo dobrze. No to w takim razie na dwa zero, nie? Skoro spasował, no to, to ja mu tego nie odpuszczę. Trzeba na dwa zero. Teraz tylko dobrać. Fajnie, mamy, mamy szybciuchę, jest już bardzo dobrze. No teleportacja nie jest dobra, ale na przykład blokada jak najbardziej. Klucznik. Mm. <clears throat> Klucznik jest spoko. W takim razie z maty chyba dostaniemy Aguarę, czyli to będzie kolejna blokada. Więc bardzo, bardzo dobrze. A więc tak, my, jak my zaczniemy? Ja mogę sobie zacząć z Z, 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 ze szczurołapki mogę.
Śmierdzisz strachem, malutki.
Hmm, szczurołapka, okej. No gorzej, jeśli mi będzie ją bił, no to wtedy dość dużo stracimy. I on zagrywa Redaję.
Podejdź bliżej. Zapraszam.
Myśl techniczną. A to ciekawe. No dobra, no to my w takim razie już możemy matę zagrać.
Zapomnij o smutkach.
No i mamy Aguarę, fajnie. No i w ten sposób raczej, raczej powinniśmy to wygrać bez problemu. E, no, gdyby było bardzo źle, no to bym zostawił sobie starego grota po prostu na kolejną rundę. Moja żona się do mnie uśmiecha. <laughs> No, a wracając do gierki teraz. To, to... No ciekawe, co mi Geralt wyciągnie. Fajnie by było dostać... Ej, czekaj, on rzuca tego. Gerharta.
Wyrzucam z zajęć, a jeśli sytuacja się powtórzy, z uczelni.
A, ale od razu... Dobra. Dobra. No szkoda, że nie... Szkoda, że... Szkoda, że niestety, ale przeci... Kurde, co ja mówię? Szkoda, że przeciwnik zużył sobie od razu tą cierpliwość, te, pół, ten swój rozkaz. No bo tutaj, tutaj, kurczę, dwie blokady jeszcze czekają. Dość mocny. Co to? Upiór? Okej, jest w siną dal. E, w siną dal, no będzie... Je, jego w siną dal so, jest o trzy punkty aż słabsze. Dość dużo. E, szepciuchę chyba chciałbym zachować. Chyba zagram... E, nie chcę tego grać. Zagrajmy klucznika na razie. W ogóle to powinienem zagrać go tutaj. O, ale jest książę Anseis. Książę Anseis mocny. Mocny, bardzo mocny. No, książę od razu sobie zablokujemy, ze względu na to, że on może grać... Ym...
Ludzkość jest wirusem.
No, on może grać jeszcze tego. Książę. Wiraksasa. Okej, i mamy stuchacza. Stuchacz spoko, teraz mogę go rzucić.
Okej, okej. Wiecie co? Skoro on rzuca oblężenie, teoretycznie mogę zagrać tego stuchacza. Nic się w sumie nie dzieje. Choć tutaj bym miał jeszcze sześć punktów na stuchaczu. On już nie ma tych kart. Radę jest, użył, użył swój scenariusz. No moim zdaniem jest to dobry pas. No bo co, rzuciłbym stuchacza, on by zagrał maszynę jakąś, no. W sumie takie zagranie jest bez sensu. Tylko po to, żeby skrócić talię, to też jest takie, no, niepotrzebne. No, a teraz tak. Mamy dwóch stuchaczy, super. E, tego nie chcę. Nekery są fajne. Nekery są ok. Ale co bym z nekromancji wyciągnął? No z nekromancji... O, larwy mogę wyciągnąć. To jest dobre. No to zostawmy sobie tak tą rękę. On zagrywa Shani.
Jestem medyczką.
Na twój rozkaz.
Kiedy coś zalecam, zazwyczaj wiem, co robię.
Aj, no stuk, stuchmistrz. <laughs> Co ja robię? E, dobra, rzućmy... Zablokujmy sobie to.
Odejdź. Zostaw nas.
No bo jeśli nie, no to on nam zbije te nekery od razu. Takie, takie granie to jest bez sensu. I tak nam to zbije. Szkoda. No szkoda, niestety. Nie no, ciekawe, czy on da radę nas zbić. Ale w sumie my mamy jeszcze szepciuchę. I tą szepciuchą mogę sobie zbić. Tylko że... O kurczę, megaskop. No megaskop... W następnej rundzie chyba w takim razie zbijamy. Okej. No tylko szkoda tego stuchacza, nie? No bo stuchacz będzie dość słaby. Tu się stało, a. Student, okej.
Widzieliście to? Gdyby żył, już by nie żył.
I teraz tak. Rzucę, rzucę stuchacza, no to nam zbije nekera. Ale my dość dużo stracimy. Nie, wiecie co? Pieprzyć tego nekera.
Tak naprawdę wychodzi wszystko bardzo podobnie, bo te stuchacze no to robią też po dwa punkty na pokrzepieniu. E, czyli w sumie to samo. Okej. Okej. Czyli chyba najlepiej będzie szybciuchę zagrać sobie tą wieżę. No to by wyszło. No, tutaj. O kurczę, zbił nam. To za skurczybyk. No nic, no to my rzucamy to.
Staraliśmy się specjalnie dla ciebie.
No i pytanie, czy to nam wystarczy? Chyba wątpię. No tutaj ma trzy punkty, cztery, pięć. pięć punktów. A i Margarita. To chyba nam wystarczy.
Mam nadzieję, że możemy ci ufać.
Wystarczyło! Elegancko! W następnej grze zmierzymy się przeciwko Nilfgaardowi. No i będzie areszt. E, w takim razie, no w takim razie będzie dosyć ciężko, no nasze silniki nie będą działać tak, jak powinny. E, stuchacz, a stuchacz w ogóle nie ma już zasłony, teraz <laughs> zauważyłem, bo wcześniej miał, nie? Zasłonę. E, dobra. Co my w takim razie robimy? No zostawimy sobie tego gościa. E, Brooksa jak najbardziej jest spoko. Jednego stuchacza mogę wymienić. O, nejromancja. No nejromancji na razie nie potrzebuję. Nekery są fajne. Wydaje mi się, że mogę zostawić sobie tak tą rękę. Zostawmy sobie. Eee... O kurde. To tutaj takie rzeczy. <laughs> Jakoś nie zwróciłem uwagi na to, jaki tutaj jest e, ten. No kurde, to cholerstwo. Jezu, już zapomniałem. Ech. To my sobie wzmocnimy.
Wina z tego już nie będzie, ani nawet kompostu.
Ale to... W... A, że w ręce, dobra. Dobra, dobra. No na początku, no to rzucimy Brooksa, a czekaj, jeszcze owoce. Dobrze, i teraz. W porządku. No a w takim razie zaklętą karecę mogę dać sobie w... W szczurołapkę mogę dać.
Damy nie pyta się o wiek.
Albo w Goliata. Hmm. Na razie zagramy stukacza.
Dobra. I teraz tak, teraz już zaczynamy grać tak poważniej, czyli... Czyli szczura, szczura łapka daje mi w ogóle ile? dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, czyli... A, to już tak mamy sabat. A, on teraz blokuje stuchacza.
Mało kto zapuszcza się do naszego lasu.
No szkoda, szkoda. W takim razie daje mi dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, czyli dwadzieścia sześć. E, czyli tak czy siak...
Śmierdzisz strachem, Morty.
Tak czy siak mamy ten. E, mamy... Co mamy? <laughs> Sabat mamy. O. To jest okej. Teraz tak. Teraz już bym chciał zagrać kuchtę. O nie, Cantarella. Co on mi zabierze?
Nic się przede mną.
Słuchacza. No. Gdyby słuchacz miał umiejętność taką jak kiedyś, czyli że ma pokrzepienie, nieważne czy ja zagrywam kartę, czy przeciwnik, no to bym się bał, ale tak, no to, to Nilfgaard nie ma dużych jednostek, więc możemy sobie bez problemu na przykład zagrać o kuchtę i jemy Cantarellę od strzała. Tak, żeby przeciwnik nam nie zagrał teraz Coup de Grace w tą Cantarellę i nie wyciągnął nam kolejnej talii, e, karty, kurde talii. A my teraz możemy już Gankana zagrać. Że my sobie go zagramy, ale wydaje mi się, że go tylko raz zagram. Uuu, czekaj, ale nam też Geralt wyskoczy. No właśnie, on w ogóle ma spragnioną damę, co od razu oznacza, że że będzie tutaj bal, nie? W takim razie byłoby dobrze cisnąć gościa w rundzie drugiej. No ale musimy wygrać tą rundę jeszcze.
Dalej, bez litości!
Coup de Grace, no właśnie. Roderick. I co on teraz wyciągnie, co?
Bić psu bratów!
Magiczny wstrząs. O kurde, ty, no to my nie mamy teraz reliktu. Eee, no słabo. Ale słabo. To wiecie co? Wydaje mi się, że teleportację bym sobie zagrał. Po prostu drugi raz w stukacza. Tak, żeby już nie miał blokady, no bo my jeszcze tutaj fajne punkty wykręcimy. A Gankana nie mamy jak teraz.
Najwyżej mi ten Geralt wyskoczy, trudno, nie? Eee... Kurde, no gramy przeciwko Nilfgaardowi. Po kartach widać, że na pewno gra bal. A skoro gr- gra bal, no to... Spasował! Wow! Wow! No to my mamy teraz <laughs> bardzo duże szanse. Na dwa zero lecimy. To trzeba dwa relikty dobrać. Mamy tutaj... A nie, to jest bestia. E, mata. No i larwy są super. Co mi daje mata? Mata daje mi chyba klucznika, nie? Chyba tak. No to mata jest akurat spoko. E, gorzej z tym. To bym sobie wymienił w takim razie. Okej, mamy szepciuchę. E, e, dobrze, szepciuchę. No i dobra, no to my zagrywamy sobie tak. No i tak. Aj, na, na dwa zero, nie? Z gościem, na dwa zero. Tutaj nam Geralt. Y, właściwie to teraz jeszcze matę zagram, tak żeby dobrać jeszcze jedną kartę, przez co Geralt y, no będzie miał jeden punkt więcej, nie? Zawsze to jakiś punkcik czasem decydujący. On gra bal, patrz!
Ojej, mam coś na zębach?
Pasujemy w takim razie. Przecież to jest idealnie dla nas. Ty, no skoro rzucił bal, no to... To już bez problemu. No możemy iść teraz na rundę długą. Nie tracimy karty. No kurde, idealnie.
Wyżby coś zwietrzyły.
Ciciel w porządku.
Arsenik czy to ja?
No. No i udało nam się wyciągnąć bal od przeciwnika. No bal od przeciwnika, no to to już jest połowa sukcesu, nie? E, dalej mamy tutaj jakąś blokadę w razie czego, na jakąś jednostkę przeciw przeciwnika. E, no uczennica wiedźmy wiadomo, że dostanie na pysk, więc ja sobie ją wymienię. Okej, to już jest spoko. Co my tu jeszcze mamy? No to z maty dostaniemy, no i... Hmm. Dobra, zostawmy sobie tak tą rękę. Jest naprawdę okej. Szkoda, że nie mamy żadnych... Że nie dobraliśmy larwy. Zawsze to są jakieś dwa silniki, które, które mają tą swoją potęgę, nie? No ale okej. My możemy zrobić tak. No i...
Zagramy sobie jeźdźca. No kurczę, wygląda to tak dobrze. Ja nie, ja nie wierzę, że, że mogę to przegrać. <laughs> Jakoś, jakoś wątpię. Ale fajny deczek, nie? Co powiecie? Fajny. Taki kurczę łatwy, nie? Hmm. Ja bym najbardziej chciał z Geralta dostać... W sumie nie wiem, w sumie albo Dorregaraja, albo nawet nekromancję mogę też dostać.
Ukołyszę cię do snu.
Yy, on szczurołapkę ma. Dobra, no my sobie zagramy matę.
Zapomnij o smutkach.
No i mamy naszego klucznika. No klucznik super, bo mamy na... Na przykład jakąś trutkę, bo może mieć jednak przeciwnik jeszcze jakąś jedną trutkę, nie? Jest to możliwe. Zawsze może mieć tego podczaszego, jeszcze jednego truciciela, albo dwóch trucicieli. Uzurpator, o. Od razu przejmie, czy nie?
Czas zmyje krew z mych rąk.
Przejął. No dobra, no skoro przejął, no to szkoda. Yy, dobra, to my teraz tak. Za cztery.
Już niedługo, siostry!
Mogę zrobić tak.
Już niedługo!
Okej, dostaliśmy, dos, <laughs> dostaliśmy uczennicę wiedźmy. E, uczennicę wiedźmy. Je, mam jakiś w ogóle ten? A tutaj mam sabat. To mogę sobie rzucić tą uczennicę wiedźmy. O nie, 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 gościu. O nie, nie, nie.
Częste picie skraca życie.
Tak to nie będziemy. Tak to nie będziemy grali. Słuchaj mnie. Patrz na to. Hehe. My tutaj oczywiście odnowienie dwa, czyli e, za następną, następną turę dostaniemy... Kurde.
Coś na ząb?
Aha, ale na klucznika. No na klucznika może se to być, bez problemu. My w takim razie rzucamy... A mogę rzucić sobie tą uczennicę teraz.
Są wbrew pozorom czyściutkie. Do chaty błota nie zaniosą.
Niech już rośnie nam nasza, nasza uczennica piękna. E, no i teraz już Gankan koniecznie będzie rzucany. No jest pod czaszy. Szkoda, zbija nam naszego klucznika, no ale...
Mięso podaję zawsze krwiste.
No ale trudno. O kurde. No jest blokada.
Jagódki dla pani lasu zbieram.
W sumie to mogłem tego nie zagrywać, tylko zagrać szepciuchę. Straciłem teraz punkt na, na tym owocu. Szkoda. Szkoda. No i kurczę, w ogóle... Ej, my teraz możemy jeszcze Aguarę rzucić przecież i zdjąć to. Faktycznie, <laughs> zapomniałem, że to jeszcze ma taką umiejętność. To my teraz możemy to już zrobić w tej chwili. I rzucamy sobie tutaj.
Zostaw nas.
A, okej, zdjęło. No i nasz silnik dalej działa. I tutaj jeszcze dwadzieścia pięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści jeden, trzydzieści siedem punktów jeszcze mamy na ręce. Plus sześć z uczennicy, jeśli by nam nie zablokował. Czyli, czyli czterdzieści trzy plus trzy, plus dwa, czterdzieści pięć, nie? Tak wychodzi, czterdzieści pięć punktów. No ale my dostaniemy zaraz blokadę. Tam się cieszyć nie ma co. No mentor nie jest duży. Chyba za siedem wejdzie, co?
Potwory? Nie.
A, za sześć.
Na razie zapolujesz na zwykłą kozę.
Dobra, to my teraz możemy już tą szepciuchę zagrać.
Mogę być
I zbiję tego podczaszego.
i ostatnią.
Goliat za trzynaście punktów. No taki, taki Igern. Tyle, że pa- pancerza nie potrzebujemy. On zagrywa Joachima, no to, to jest mocne zagranie. No i tutaj Coup de Grace, nie?
Wbiję im posłuszeństwo do głów niachajem.
Ta. Uff, bardzo mocne zagranie. Fergus, no.
Dziś życzę sobie wymyślić jakieś nowe prawo.
Fergus mega mocno. Zobaczymy, czy nam to wystarczy. osiemdziesiąt siedem, no my prowadzimy w tej chwili jedenastoma punktami. Ale jego Coup de Grace jeszcze jest dokładnie teraz w Joachima. No i zobaczymy, co wyciągnie. Mata?
Tego tańca długo nie zapomnisz.
Bardzo ciekawe zagranie.
Magiczne pioruny?
Hmm.
Jakież to urocze.
To jest ok. No, zdziwiony jestem, że, ma, że uderzył w matę. Dość dziwne zagranie.
Bratens. No Bratens mocny, ale niewystarczający.
Do lasu z nim i poszczuć psami.
To jest za siedem punktów. No, troszeczkę robi, nie?
Moja misja?
Tutaj ma jeden silnik, a nie trzy aż.
Wtykać nos w nie swoje sprawy.
Nie opowiadam, bo mi wypada.
No i dobra. Także tak się prezentuje talia. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do, do następnego.